Witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na kanale Bikevlog.Polska. Dziękuję, że tak ciepło odebraliście ostatni odcinek, w którym mówiłem wam o zaletach i wadach crossów i co jest w sumie tam warto kupić. Dziękuję wam za te 400 wbitych wyświetleń, za to, że daliście jakieś lajki, że pojawiła się dosyć ciekawa dyskusja w komentarzach o tym, gdzie jeden drugiego zezwał od debila, no ale powiem, że było ciekawe, tam panów uspokoiłem. I od razu tutaj świadczę dla osób, które mówią, że ja mam jakiś modulator głosu. To nie jest mój modulator głosu, ja mam po prostu tak gruby głos. I wiem, że to jest dziwne, no ale po prostu taki ten głos mam. Dzisiaj przejdziemy, porozmawiamy sobie na temat dirtów, jak już wiecie oczywiście z tytułu, które warto jest kupić w 2024 roku. Jeżeli chcecie kupić dirta, to co warto wybrać? Tutaj zostawiłem wam 7 rowerów z różnych marek. Mamy dwa na przykład rowery z Bikesa, dwa Dartmoory, mam jakiś specialized. No ja wam mniej więcej to zaraz opowiem, a wy łapcie intro, no i zostawcie suba. Elo. Was oczywiście ponownie zaczynamy od pierwszego roweru, jakim jest Dartmoor Gamer Intro 26. Taki jest rozmiar kół, no i z tego roku, słuchajcie, chciałem powiedzieć, że na Gamerze Intro jeździłem już kiedyś. No i to było też, że kolega dał, coś tam się przejechałem, taki myślę, że standard. Ale nie jeździłem z tego roku, jeździłem bodajże z 2021 roku. Ale tam za dużo się nie zmieniło. Zobaczmy na specyfikację, ona jest w miarę okej jak na tą cenę, bo to od takiej ceny się dirty zaczynają. Myślę, że nic taniej znajdziemy oprócz Oxelota i tak dalej. Więc ramę mamy Black Devila. Oczywiście chciałem wspomnieć, że Gamer Intro występuje w różnych wersjach. Mamy Gamera zwykłego, Gamera tego Intro, Gamera Pro jeszcze i tak dalej. Są różne wersje. Ja wybrałem tą, bo ona jest tania i jest w miarę okej jak na początki. Oczywiście rama, no to jest Dartmoor. Czasami potrafi pęknąć, ale no to jest jak to eksploatuje ten rower. Tutaj nie będę was zanudzał specyfikacją, mam hamulce Alhonga, obrecze Dartmoor Sharki, oczywiście 26 cali. Kierownica Dartmoor Tornado, dosyć znana, waga 13 kg. No i musicie sobie dobrać pedały. No bo to sobie teraz w rowerach dobieracie. No i tutaj o tych cechach nie będę mówił, ponieważ one są dopisane tak, żeby każdy to kupił, wiadomo. Tak się ogólnie te wszystkie opisy składa.
A jednak mamy pedały Dartmoor z Timoem, przepraszam. Mamy, to jeszcze zwrócę uwagę, że mamy opona Kendy i one są ok, więc lecimy do kolejnego roweru. Kolejnym rowerem jest Dartmoor 2XP Pro Pump. Kolejny Dartmoor i już ostatni na tej liście. Pro Pump jest oczywiście o wiele droższy od Gamera, ale zapewnia nam większe bezpieczeństwo niż Gamer Intro. Jest on dosyć fajny. Też jeden z moich kolegów ma, ale on ma z wersji z 2022 roku, a nie tą najnowszą z 24. I co wam wspomnę o tym rowerze? Bardzo ważną rzecz. Uważajcie na tylną piastę, bo tam czasami i w ogóle na całą tutaj obręczę, to radzę wam i na szprychy radzę wam uważać. Ponieważ są przypadki, gdzie koło nam się zamieniło w ósemkę, ponieważ gdzieś źle się postawili po skoku tą ułożenie tylnego koła, no i potrafiło nam się robić ósemka, więc to was przed tym przestrzegam, ale tak to jest on naprawdę spoko, mamy fajną korbę, kierownicę, no takie standardowe części, jeżeli chodzi o Dartmoora. I mamy tu Lil Pro Single Speeda, więc niby tu piasta czasami się potrafi uszkodzić, z koła nam się zrobi ósemka, ale ta piasta sobie całkiem fajnie cyka, to jest taki na plus tej piasty. Tutaj mamy opony V-Tire, idealne na pump track. I tak się za jakieś 2 lata te opony wymieni. Tak to myślę, że ok. No i mamy tylko hamulec na tył, ale no to już standard w pompach. Lecimy do kolejnego roweru, trzeciego. No i co? Myślę, że możemy trochę podbić stawkę, ponieważ z 5900 robi nam się P2, czyli model od Specializeda, a jak wiemy, że jest Specialized, to jakość musi być dobra. No i tutaj mamy takiego dosyć tanią wersję Specializeda z serii P. Jest to oczywiście P2, za którego zapłacimy 6400 zł. Są wersje tańsze, za 5 na przykład 700, czyli tak zwana P1, ale ona ma w tym, tam jest dosyć duży problem, że no nie mam przedniego amortyzatora i to jest taki typowy rower do ala coś BMX Pump, no nie macie amortyzatora, tyle wam powiem. Na takich rowerach jeździ dużo osób, tam jeździ na przykład Fabio Wibmer, ale on akurat jest reprezentantem firmy Canyon, do której zaraz przejdziemy. Tu mamy P2, jak wiemy, tu jest jakość i bardzo ładny design. Warto jest wspomnieć o tej, że mamy tutaj Armel Wigberg, który jeździ na P3, a nie na P2. To jest tak napisane, żeby ktoś był reprezentant tej marki.
tego modelu, ale powiem wam tak, bo już sobie sprawdzałem specyfikację i znam je na pamięć, macie przedni amortyzator Manitou. Niestety, jak wiemy, mamy dosyć mały rozmiar i nie możemy sobie wybrać większego rozmiaru, jest 24 cale, ale jak chcecie takie triki, coś ala robić BMX czy na pompie, no to myślę, że ten rower będzie dla was dobrym wyborem. Oczywiście jak ktoś ma troszkę więcej kaski, to może sobie za 8000 kupić serię P3 i to już jest dosyć duży sprzęt. No i P4 to jest normalny taki rozmiar takiego gamera to six playera, to jest akurat P2 jest mniejsza, ale na pewno myślę, że zabawę z nią macie na wiele lat. I przechodzimy teraz tym fajnym akcentem do roweru czwartego. I mamy tutaj Stitched 360 od Canyona. No i tak, ten rower kosztuje 4699 zł, czyli kosztuje taniej od P2, od 26 Playa Pro Pumpa. Myślę, że na Canyonie się nie zawiedziecie, podzespoły są fajne i tu znowuż mamy amortyzator Manitou Circus Sport. No i mamy tą fajną ramę od Canyona, taką typowo dirtową. No i myślę, że ten rower jest fajnym wyborem, mamy dosyć mocną korbę. Tu bodajże jest wykorzystana korba z BMX-a nawet do tego roweru. I myślę, że się nie zawiedziecie. Jak się na takich rowerach ten Fabio Wibmer nie połamał, to myślę, że dacie sobie radę z tym rowerem. Chociaż ostatnio to <laughs> te jego wypadki na stoku narciarskim to jest w ogóle kiciu. Kto nie wie, niech sobie obczai jego profil na Instagramie, to jest taki freerider. No i on tam, on jest reprezentantem Canyonu, no i on tam ostatnio zrobił taki chyba drugi w historii zjazd ze stoku narciarskiego właśnie na Canyonie, ale nie tym, innym chyba. Wytniemy to. Dobra, przechodzimy do roweru piątego i jest nim rower NS Bikes Movement. I wiem, że niektórzy nie lubią NS Bikesa, nie lubią Dartmoora, ja to rozumiem, ale w tą topkę i tak wsadziłem NS Bikesa. Mamy tu Movementa jedynkę z kołem 26 cali z 2022 roku i w wersji Chameleon, czyli w tym kameleonie. Myślę, że rama jest bardzo fajnie wykonana. No ładnie wygląda ten rower, to musicie przyznać. I teraz tak, mam te warianty są różne.
Już wam powiem, że koła NS Bikes Rival. Tak w skrócie, gdzie tu był przedni amortyzator, bo jak mam być szczery, to zapomniałem. Hamulec tylny NAT, Shimano, Berki, no i czy mamy tu? Nie mamy tu przedniego, czyli standardowy PAM. Rąki. I tu mieliśmy bodajże przedni amortyzator nie Marzocchi, co ja mówię, Manitou. Chociaż, czekajcie. Zaraz wam tu gdzieś wkleję sprostowanie do tego, jaki to jest dokładnie amortyzator. A my lecimy do ostatniego roweru z ustawki, no bo tego Marina nie zaliczam. I to jest rower NS Bikes Movement 3, czyli wersja słabsza od Movementa 1 i on Movement 3 w White kosztuje 2000, no 3000 zaokrąglmy sobie, no i cena regularna jest taka, a tu macie promkę na Bike Room, to możecie sobie zajrzeć, to sobie możecie kupić. No i co? Mamy opony Candy, taki myślę typowy pump. Nic bardziej zmiennego od tamtych pozostałych rowerów, które już wam pokazałem. Macie hamulce, vibrejki z przodu, no i ich nie ma raczej, bo to jest uchwyt pod hamulce, bo w pumpach się nie produkuje, w ogóle w dirtach się nie produkuje przednich hamulców, bo jest tylko tylny. No i tu macie hydraulikę, no taki standard, waga 13 kg, czyli dosyć niezła opona dla gamera intro, no bo to tak jest, przeciwnik gamera intro. No macie podobną wagę, bez pedałów, macie trochę inny kąt kierownicy, trochę inne zakrzywienie kierownicy. Amortyzator, no to też się nie oszukujmy, to nie jest jakiejś najlepszej klasy. To nie jest to, co mamy w P2, że tam mamy Manitou czy tam Marzocchi. Ale no myślę, że rower fajny, jak ktoś początkuje, chce się nauczyć skakać, no to myślę, że ten NS Bikes Movement 3 może być ok. I przechodźmy sobie do podsumowania. Było mi miło oczywiście prowadzić dla Was ten odcinek. Mam nadzieję, że czegoś się dowiedzieliście. Ja wiem, że niektórzy mogą się z tą topką nie zgadzać, no ale ja to wszystko rozumiem. Trzymajcie się oczywiście, bądźcie zdrowi, zobaczcie Instagrama, zasubskrybujcie kanał i już Was o to nie męczę. Trzymajcie się, cześć.